Jestem gotowa. Gotowy na zdrową, dojrzałą i spokojną relację. Otwieram się na miłość, która opiera się na wzajemnym szacunku, zaufaniu i szczerości. Wiem, kim jestem i czego potrzebuję, dlatego przyciągam partnera, który jest ze mną w harmonii. Mój idealny partner jest emocjonalnie dojrzały, stabilny i odpowiedzialny. Potrafi rozmawiać o uczuciach, słuchać i wyrażać siebie w sposób jasny i uważny. Szanuje moje granice, wartości i tempo, tak jak ja szanuję jego, jej. Tworzymy relację, w której oboje czujemy się bezpiecznie. Nie musimy udawać ani walczyć o uwagę. Jesteśmy sobą. W naszej relacji jest miejsce na bliskość, niezależność i wzajemne wsparcie. Przyciągam osobę, która chce budować, a nie uciekać. Kogoś, kto jest gotowy na zaangażowanie, konsekwencje i wspólne decyzje. Nasza relacja rozwija się naturalnie, bez presji i chaosu. Jestem wystarczająca, wystarczający dokładnie taki, jaki jestem. Nie szukam miłości z braku, lecz z poczucia pełni. Dzięki temu przyciągam partnera, który również jest wewnętrznie poukładany. Każdego dnia coraz bardziej ufam procesowi i sobie. Uczę się rozpoznawać relacje, które są dla mnie dobre. Wybieram miłość spokojną, stabilną i prawdziwą. Jestem otwarta, otwarty na spotkanie z partnerem, z którym stworzymy relację opartą na partnerstwie, wsparciu i wzajemnym rozwoju. Miłość przychodzi do mnie w odpowiednim czasie i w odpowiedniej formie.